Pamiętam, jak do Olsztyna zbliżała się armia sowiecka. Razem z innymi chorymi dziećmi ubrano mnie ciepło i czekałam na ewakuację. Wszyscy dorośli byli zdenerwowani. W szpitalu opiekowały się nami siostry Katarzynki. Szczególnie pamiętam siostrę Liberię. Była dla nas bardzo troskliwa i widać było, że ta praca daje jej dużo radości. Gdy następnego dnia przyszła zgoda na wyjazd, było już bardzo niebezpiecznie. Do dworca dojechałam na wozie, bo nie starczało karetek. Nad głowami leciały wrogie samoloty. Siostra Liberia uspokajała nas i otulała kocami. Na dworcu było pełno ludzi i dużo chorych z naszego szpitala. Gdy zabrakło miejsca w pociągu, wtedy siostry z opiekunkami zabrały nas do piwnicy domu obok dworca. Czekaliśmy wiele godzin, zapadła noc, nie mieliśmy już jedzenia i picia. Gdy huczały pompy i słychać było ryk czołgów, wielu chorych w panice zaczęło uciekać na oślep. Siostra Liberia powiedziała wtedy: ja zostanę z chorymi. Dzieci płakały przerażone, zmarznięte i głodne. Nie można było nic zrobić, a ona starała się nas wszystkich ogarnąć i uspokoić. Nie wiem, skąd miała tyle siły. W ręku cały czas trzymała mały modlitewnik, z którego modliła się z nami. W końcu, zdesperowana płaczem dzieci, wyszła na zewnątrz, aby poszukać dla nas coś do picia. Została zastrzelona przez Sowietów. Było to 22 stycznia 1945 roku. Ona kochała nas bardziej niż swoje życie. Nie zatrzymały jej wojna i strach. Odeszła z modlitewnikiem w ręku i mocnym postanowieniem, aby pomagać. Nigdy nie zapomnę kochanej siostry Liberii.